Tak, zgadza się, zabrakło bardzo mało, a jednocześnie też bardzo dużo, można powiedzieć, bo na ten jeden punkt można było pracować w ciągu całego roku i całego sezonu i tak naprawdę sytuacji, gdzie mogliśmy ugrać przynajmniej ten jeden punkt więcej, było znacznie dużo więcej niż jeden mecz i tak naprawdę w tym należałoby upatrywać tego, że po prostu tych punktów zabrakło. Tak naprawdę akurat to nie chodzi może moim zdaniem o mecz z Rzeszowem, bo po drugiej stronie trzeba też wziąć pod uwagę, że jest dużo bardziej doświadczony przeciwnik i co pokazał, że w najważniejszym momencie ta chłodna głowa jakby zapracowała i one zachowały więcej zimnej krwi i takiego zdrowego, może można powiedzieć, rozsądku, w sensie troszeczkę większego przeglądu sytuacji. Natomiast takich meczów jak z Rzeszowem było znacznie więcej, bo chociażby mecz z Kaliszem, mecz z ŁKS-em czy Bielskiem, także ja bym bardziej doszukiwał się tutaj, jeżeli już mamy tak robić, doszukiwał się jakby straty punktów w tych meczach, gdzie mówię, tam była dużo bardziej realna szansa na to, żeby wygrać mecz i wywieźć 3 punkty niż akurat w tym meczu z Rzeszowem. Ja myślę, że przede wszystkim to jest jakieś doświadczenie na poszczególnych pozycjach i w takich sytuacjach, gdzie jest jakby moment, że tak powiem, na ostrzu noża, czasami brakuje tego, żeby zachować trochę więcej zimnej krwi, trochę więcej jakby spokoju i czasami wdzierają się i zaczynają rządzić emocje, a to akurat w takich momentach jest niezbyt dobre. Natomiast tak jak mówię, duże znaczenie odgrywa czasami to doświadczenie, taka pewność siebie, której nam wielokrotnie zabrakło, tak jak podkreśliłem, w kilku meczach, gdzie mogliśmy te punkty zdobyć i to mamy tego świadomość. Ja mogę się tylko wypowiadać o dziewczynach, które faktycznie trenowały z nami troszeczkę więcej. Na pewno tutaj bardzo duży postęp zrobiła Paulina Reiter, która jest z nami normalnie w zespole, ale też gra dalej z juniorkami. I na pewno w przypadku Pauliny te szanse są bardzo realne, tym bardziej ma bardzo dobre parametry na to, żeby się sprawdzać. Drugą taką osobą, która z nami trenowała, to jest libero Justka i myślę, że też jest dziewczyna, która ma możliwość na to, żeby grać. Co z tego wyjdzie, jak potoczy się jej droga, zobaczymy, ciężko mi powiedzieć.
No, zgadza się, natomiast ja bym nie patrzył w ogóle na te mecze, które były wcześniej, które rozegraliśmy z nimi. Co prawda znamy się, wiemy, czego się spodziewać po danym zespole, ale tak samo jak się mówi o playoffach, że playoffy rządzą się swoimi prawami, tak samo inne mecze, które już są po fazie zasadniczej, moim zdaniem nie mają większego wpływu, jeżeli są to mecze mniej więcej wyrównanych zespołów albo inaczej sąsiadujących blisko siebie w tabeli. I tak naprawdę bardzo dużą rolę odegra pewność siebie, ale też przygotowanie jakby do meczu, nie tyle pod kątem przeciwnika, ale przede wszystkim przygotowanie własne. Mam świadomość tego, że to na pewno nie jest udany sezon i to zarówno dla nas, jak i nie są zadowoleni też kibice, sponsorzy, zresztą wszyscy dookoła, mam tego świadomość. Nie tak sobie to planowaliśmy. Z drugiej strony może, niestety trzeba powiedzieć, taki jest sport, nie zawsze to wszystko wychodzi. Owszem, to nie jest wytłumaczenie w żadnym wypadku, bo tak jak powiedziałem wcześniej, sytuacji na to, żeby nasza pozycja w tabeli była dużo lepsza, było naprawdę dużo i tu w żaden sposób nie szukam jakiegoś wytłumaczenia, bo że tak powiem, piłkę mieliśmy po swojej stronie. Natomiast okej, no to nie jest sytuacja też taka, że nagle diametralnie przestajemy grać, nie jesteśmy w stanie wyjść na parkiet i walczyć, tak. Może troszeczkę też wpływ moim zdaniem duży miała sytuacja w tym sezonie generalnie w lidze, czyli sprawy covidowe, bo to bardzo mocno wybijało zespoły z rytmu treningowego i meczowego. Natomiast no, troszeczkę nam może zabrakło czasu, bo ostatnie mecze pokazały, że wróciliśmy w końcu na taką swoją ścieżkę. Gramy dobrze, pokazał to między innymi mecz z Legionowem, gdzie zagraliśmy bardzo trudnego seta i powiem szczerze, no, byłem nastawiony, że będzie nam ciężko podnieść się po przegranym secie 46-44. Natomiast mam bardzo duży szacunek dla dziewczyn za to, że wyszły i zagrały bardzo dobrego seta, doprowadzając do tiebreaka bez, że tak powiem, żadnego zająknięcia, tak? Gdzie wygrały tego czwartego seta bardzo wysoko i tak naprawdę znowu jesteśmy w sytuacji, że zabrakło nam po prostu troszeczkę może szczęścia akurat w tym meczu z Legionowem. Natomiast mówię, gdybyśmy może jeszcze mieli 2-3 mecze przed sobą, na pewno wyglądałoby to dużo lepiej i mielibyśmy szansę na pewno na poprawienie swojego miejsca w tabeli, bo tak jak powiedziałem, ostatnie mecze wróciliśmy na swoje tory i gramy bardzo dobrze.